Witaj w świecie, gdzie wszystko tonie w cieniu. Mrok i beton.
1 października 1970 roku w niewielkim Tłuszczu przyszedł na świat chłopiec, który miał nosić imię Jacek Klepacki. Ale to nie było zwykłe dziecko. Jego ojciec to był Marian Klepacki, znany w całym podziemiu jako Manek albo po prostu Stary Klepak. Jeden z najbardziej bezwzględnych bossów lat 90. Człowiek, który razem z Ludwikiem Adamskim, pseudonim Lutek, i Janem Krupą, pseudonim Malarz, kierował legendarną grupą wołomińską.
Stary Klepak zaczynał jeszcze w czasach PRL-u, kiedy nie było podziałów, nie było wojen gangów. Pruszków, Wołomin. Wszyscy wtedy współpracowali. Kradzieże, napady, nielegalny handel alkoholem. To były ich początki. Ale w latach 90. wraz ze swoimi wspólnikami Manek opanował całą prawobrzeżną część Warszawy. Dzielił swoją strefę wpływów z gangiem ząbkowskim, którym dowodzili bracia Niewiadomiacy.
A Jacek? Młody Klepak, jak go nazywano, albo po prostu Klepak, według wiedzy operacyjnej policji zaczynał od kradzieży samochodów. Ale szybko stał się kimś więcej. Kimś znacznie groźniejszym.
17 grudnia 1994 roku sierżant Artur Kostrowski zginął od strzału w głowę. Próbował zatrzymać do kontroli BMW, którym jechali ludzie z Wołomina. Na miejscu zbrodni znaleziono ślady zapachowe Klepaka. Ale nigdy nie postawiono mu zarzutów. Nigdy.
Rok 1995 to był przełomowy moment.
Stary Klepak trafił do aresztu, a Jacek po raz pierwszy naprawdę doszedł do głosu. Zgromadził wokół siebie grupę młodych, bezwzględnych przestępców. Jego przyboczną gwardię. Ale szczęście nie trwało długo. Jeszcze tego samego roku i on trafił za kraty, oskarżony o uprowadzenie kobiety i usiłowanie wymuszenia zwrotu długu.
Stary Klepak wkrótce wrócił na wolność. Ale w grudniu 1998 roku w grupie wołomińskiej wybuchł brutalny konflikt. Stara gwardia przeciwko młodym, żądnym władzy i pieniędzy.
Mańkowi nie podobały się poczynania Karola S., lidera wołomińskiej młodzieżówki. Ubliżył mu i pobił go na oczach świadków. W przestępczym świecie to jedna z największych zniewag. Ale Karol nie zamierzał się kajać. Wypowiedział lojalność Mańkowi i odłączył się ze swoją ekipą, wchodząc tym samym na wojenną ścieżkę ze starym Wołominem. Jeszcze przed końcem roku eksplodował Mercedes należący do Mańka. A niedługo potem z rąk ludzi Karola zginęli sprzymierzeńcy Klepackiego. Krzysztofek, pseudonim Baniak, zastrzelony w Aninie. Piotr W., pseudonim Kajtek, dopadnięty przed restauracją w centrum Warszawy. Ale ludzie Mańka też nie próżnowali. Sześcioosobowa ekipa z młodym Klepakiem na czele napadła na dom Leszka K. w Markach przy ulicy Szkolnej. Akcja zakończyła się katastrofą. Zaatakowany mężczyzna, mimo ran postrzałowych, zdołał wyrwać pistolet jednemu z napastników i oddać kilka strzałów. Od jego kul zginął wtedy Andrzej S., pseudonim Szpak. Koledzy porzucili go przed szpitalem przy ulicy Chodeckiej. Po tym zdarzeniu policja zatrzymała czterech uczestników, w tym Jacka Klepackiego. Trafił do aresztu. I tam był, kiedy wydarzyło się coś, czego nikt się nie spodziewał. 31 marca 1999 roku starszyzna gangu z Ludkiem i Mańkiem na czele zebrała się w restauracji Gamma na Woli. Chcieli wreszcie podjąć zdecydowane działania wobec buntowników. Ale było już za późno. Banda Karola dostała cynk o spotkaniu. Wpadli do lokalu i strzałami z kilku rodzajów broni pozbawili życia wszystkich pięciu mężczyzn. Najbardziej krwawa egzekucja w dziejach powojennej Warszawy. Klepak stracił ojca. Przejął po nim grupę zwaną teraz Młodym Wołominem i zapowiedział krwawą zemstę na zabójcach Mańka. Ale z dokonaniem wendetty musiał poczekać. Z aresztu wypuszczono go dopiero w październiku 1999 roku. A 2 miesiące wcześniej policja dokonała obławy na grupę Karola. Za kraty trafił boss gangu oraz takie postacie jak Popo, Bieniasty, Japa i Niuniek. Ale na wolności pozostało jeszcze wielu ludzi Karola.
A i Klepak nie zamierzał im darować.
Pierwszą ofiarą był Paweł P., pseudonim Długopis.
W marcu 2001 roku został zastrzelony przed barem Kubuś w Sulejówku. Próbował uciekać, przeskakując przez ogrodzenia, ale po jednym ze strzałów upadł, a potem został dobity z bliskiej odległości.
W czerwcu tego samego roku doszło do głośnego napadu na placówkę PBK
przy ulicy Jasnej w Warszawie. Według policji zleceniodawcą skoku był młody Klepak. Liczył, że jego ludzie wyniosą z banku 50 milionów złotych, ale cała akcja okazała się wielkim niewypałem. Ktoś zaalarmował policję. Kilkanaście minut później budynek otoczyli antyterroryści. Złodzieje nie mieli żadnych szans.
Jednym z uczestników napadu był Janusz C., członek organizacji Klepacka.
Po aresztowaniu został świadkiem koronnym i pogrążył swoimi zeznaniami między innymi Klepackiego. Ale wkrótce okaże się świadkiem zupełnie niewiarygodnym.
W sierpniu 2002 roku do redakcji Życia Warszawy trafiła kaseta VHS. Na filmie pojawia się Janusz C., który opowiada o kulisach zostania świadkiem koronnym. Oznajmia, że pomówił kompanów z gangu. Podając liczne nazwiska, przeprasza swoich kolegów, w tym Klepackiego.
Ale to dopiero początek. Okazało się, że cały czas był w kontakcie z liderami Wołomina. To na ich polecenie nagrał film, w którym oczyszczał ich z zarzutów. Dowodem jest zarejestrowana rozmowa C z Klepackim, w czasie której wściekły Klepack ubliża Januszowi za to, że odwołał to, co powiedział na taśmie.
W lutym 2002 roku Janusz C. uratował skórę przywódcom gangu. Ostrzegł poszukiwanych listem gończym Klepacka i jego księgowego Henryka J. o szykowanym policyjnym nalocie.
Po tym wszystkim w sierpniu 2002 roku stracił status świadka koronnego.
Ale organy ścigania prowadziły śledztwo w znacznie poważniejszej sprawie.
W sierpniu 2000 roku w lesie pod Wólką Radzymińską doszło do podwójnej zbrodni.
Od strzałów z broni palnej zginęli Andrzej S. i jego partnerka Ilona P.
Jak wynika ze śledztwa, para pracowała dla młodego Wołomina jako tak zwane słupy do wyłudzania kredytów. Zginęli, ponieważ boss grupy dowiedział się, że ktoś w jego organizacji wyprowadza pieniądze. Trzeba było znaleźć kozła ofiarnego. Sagen. Jako wykonawcę podwójnego mordu śledczy wskazali byłego świadka koronnego, Janusza C. W 2006 roku został skazany na karę dożywotniego pozbawienia wolności. W zabójstwie pomagać mieli mu kompanii Dariusz R., skazany na 25 lat, i Zbigniew W., który za kraty trafił na 15 lat. Co ciekawe, mężczyźni skazani zostali tylko za zabójstwo kobiety, mimo że jej narzeczony zginął z tej samej broni, w tym samym czasie i miejscu. Nie udało się ustalić, kto pociągnął za spust. Sprawa odbiła się w mediach szerokim echem. W 2013 roku dziennikarz Artur Górski opisał ją w swojej książce pod tytułem Gang. Ale to nie koniec ofiar, jakie pojawiły się wokół młodego Klepaka. W marcu 2002 roku pod restauracją Biesiadna w Wesołej zginął kolejny z ludzi Karola, Leszek M., pseudonim Łata. Mężczyzna, który rozmawiał w aucie ze znajomym, został ostrzelany z nadjeżdżającego samochodu. Zginął na miejscu. Śmierć od kul poniósł również towarzyszący Łacie Rafał G. Tego samego miesiąca na terenie Rembertowa doszło do podobnego zdarzenia. W godzinach nocnych otwarto z samochodu ogień do jadących Fiatem Sienna Rafała N. i Piotra M. Policja uważała ich za żołnierzy Karola. Mimo odniesionych ran, mężczyźni zdołali uciec napastnikom i dojechać do szpitala na Szaserów. Lekarze uratowali im życie. W czasie, gdy policja podejrzewała, że poszukiwany Klepacki ukrywa się za granicą, on swobodnie, wraz ze swoją ferajną, wypoczywał w Mikołajkach. Jego obecność na Mazurach wypłynęła dopiero 17 sierpnia 2002 roku. Tego dnia szef młodego Wołomina biesiadował z kolegami w lokalnym barze Okoń. W godzinach wieczornych do siedzącego przy stoliku Klepaka podeszło trzech młodych mężczyzn. Strzałami z pistoletu wykonali na nim wyrok. Gdy rozpoczęła się strzelanina, kilkudziesięciu gości lokalu zaczęło rozbiegać się w popłochu. W pogoń za killerami ruszył patrolujący okolice 33-letni starszy sierżant Marek Cekała. Jeden z zamachowców zatrzymał się i oddał kilka strzałów w klatkę piersiową policjanta. Świadkowie szybko wezwali karetkę, ale ta była już w drodze po Klepaka.
Gdy dojechała kolejna, mężczyzna już nie żył.
Tak przed sądem relacjonował tamte zdarzenia towarzyszący Klepakowi w barze Mariusz K. Razem z Jackiem K., Jarkiem B., Wieśkiem i jego dziewczyną Martyną poszliśmy do tego baru, bo był tam koncert na żywo. Usiedliśmy w piątkę na zewnątrz przy pierwszym stoliku koło wejścia. Martyna poszła do toalety, także koło mnie było wolne miejsce. Nagle zrobiło się zamieszanie. Zauważyłem mężczyznę przeciskającego się między stojącymi ludźmi. Zobaczyłem błysk w jego ręku i usłyszałem strzały. Zerwałem się z miejsca. Jacek osunął się na krzesło, na którym przed chwilą siedziałem. Wbiegłem do baru. Zaraz za mną był Jarek z Wieśkiem. Po chwili wyjrzałem na dwór. Nie było już nikogo. Tylko Jacek leżał zakrwawiony. Odbiegliśmy stamtąd i pojechaliśmy do pensjonatu w Dłużcu, gdzie mieliśmy rzeczy. A potem wróciliśmy do Warszawy.
Zastrzelony w Mikołajkach policjant został pochowany ze wszystkimi honorami. W pogrzebie na olsztyńskim cmentarzu żegnały go setki funkcjonariuszy z całego kraju, w tym komendant główny Antoni Kowalczyk. W uroczystościach pogrzebowych udział wzięli również wiceminister spraw wewnętrznych Zbigniew Sobotka i wojewoda Stanisław Szatkowski. W specjalnym liście kondolencje rodzinie złożył także premier Leszek Miller.
Żegnamy na zawsze naszego kolegę,
mówił nad trumną szef policji. Podjął interwencję, nie wiedząc, z kim ma do czynienia. Zginął w obronie wartości, którym wiernie służył. Twoja śmierć nie była nadaremna. Mniej więcej w tym samym czasie rodzina, znajomi i warszawski półświatek w kościele Matki Boskiej Częstochowskiej żegnali Jacka Klepackiego. W czasie kazania prowadzący uroczystości pogrzebowe ksiądz powiedział: Nikt na tym świecie nie rodzi się bez grzechu. W naszym życiu możemy czynić zło lub dobro. Jacek dziś stanie przed sądem ostatecznym. Pan Bóg go osądzi.
Klepacki spoczął w tym samym grobie, w którym 3 lata wcześniej pochowano jego ojca.
W czasie swojej gangsterskiej kariery młody Klepak przysporzył sobie wielu wrogów, którzy pragnęli jego śmierci. Wszystko jednak wskazuje na to, że egzekucja w Mikołajkach była kolejnym, a zarazem ostatnim aktem konfliktu jego grupy z gangiem Karola S. W kwietniu 2008 roku za zabójstwo Klepackiego skazano Artura S., pseudonim Pociech.
Jak ustalili dziennikarze Gazety Wyborczej, był szwagrem Karola. Przestępca został schwytany i osądzony dzięki śladom DNA, które znajdowały się na porzuconym w pobliżu miejsca zbrodni pistolecie. Początkowo za zabójstwo Klepackiego i policjanta groziła mu kara dożywotniego pozbawienia wolności. Śledczym jednak udało się udowodnić mu tylko egzekucję na Klepacku, za co został skazany na 25 lat więzienia. Tym samym nikt do dziś nie odpowiedział za zabójstwo Marka Cekały. Policjant, który pośmiertnie został odznaczony złotą odznaką Zasłużony Policjant i imianowany na stopień młodszego aspiranta. W Mikołajkach, w miejscu śmierci funkcjonariusza, ustawiono pamiątkowy kamień. A w 2022 roku na budynku oddziału prewencji policji w Olsztynie zawisła tablica poświęcona pamięci poległego policjanta. Według ustaleń policji Jacek Klepacki pozostawił po sobie okazały majątek, w dużej części odziedziczony po ojcu. Gangster, który oficjalnie pracował jako kierowca firmy w Tłuszczu, zarabiając 1500 zł miesięcznie, inwestował w osiedla mieszkaniowe, lokale, ziemię czy stadniny koni. Pod ostatnim adresem, pod jakim był zameldowany, znajduje się okazała rezydencja. Kiedy dziennikarze Życia Warszawy szacowali jego majątek na 20 milionów dolarów, Klepacki kazał przekazać redaktorom, że ci go nie doceniają, że jego majątek jest dwukrotnie większy. Według śledczych nie przekraczał jednak kilkunastu milionów dolarów. Gdzie bogactwo Klepackiego okupione było jednak falą przemocy i ofiar. Relacjonujący jego poczynania dziennikarze oraz rozpracowujący go śledczy uważali, że Jacek nie posiadał charyzmy ojca. Mir wśród ludzi starał się wymusić bezwzględnością i zastraszaniem. Prokurator Renata Mazur, która zajmowała się sprawą Janusza C. i zdarzenia w Wólce Radzymińskiej, tak opisała atmosferę panującą wokół osoby i interesów Klepackiego. Taka atmosfera panowała w całej grupie kierowanej przez młodego Klepaka. On nie miał w sobie umiejętności współżycia z innymi ludźmi ani swoistej kultury ojca, czyli Mariana Klepackiego. Był brutalnym człowiekiem, który zginął jak żył. Działania Janusza C. wpisały się w stworzoną przez młodego Klepaka atmosferę strachu.
Zresztą niemal każdy zeznający przed prokuratorem czy sądem podkreślał klimat grozy panujący w grupie. Zupełnie jakby ten stan usprawiedliwiał wszystkie czyny popełnione na zlecenie szefów.
Mimo że zdecydowana większość aktów konfliktu wołomińskiego pozostaje niewyjaśniona, istnieje szansa, że w przyszłości poznamy kulisy i sprawców zamachów, do jakich doszło w latach 1998-2002. Sprawę tamtych wydarzeń postanowili bowiem prześwietlić funkcjonariusze warszawskiego Archiwum X.
Od kilku miesięcy pracujemy bardzo intensywnie nad wydarzeniami związanymi z wojną domową w gangu wołomińskim. Od buntu Karola S. i jego gwardii w 1998 roku po zabójstwo w 2002 roku Jacka K., pseudonim Klepak, który objął szefostwo w Wołominie po ojcu zamordowanym w Gamie. Przez te kilka lat zginęło bądź zaginęło kilkanaście osób powiązanych z jedną lub z drugą grupą. Analiza sprawy i nowe dowody już przynoszą pierwsze rezultaty.
Przekazał w 2018 roku portalowi TVP Info jeden z funkcjonariuszy Wydziału do Walki z Terrorem Kryminalnym i Zabójstw Komendy Stołecznej Policji.
Historia młodego Klepaka to opowieść o zemście, brutalności i krwawym dziedzictwie. O człowieku, który próbował dorównać ojcu, ale zginął tak, jak żył. W ogniu i przemocy.